Cześć, siemanko, z tej strony Majki. W tym poradniku pokażę Wam, jak podpiąć się do grupy domowej i połączyć się z drugim komputerem. Wchodzimy sobie w ustawienia gru- grupy domowej. Można to zrobić na dwa sposoby, klikając Eksplorator Windows i grupa domowa. Jednak też można to zrobić przez panel sterowania i tutaj wybieramy grupa domowa. Teraz klikamy utwórz grupę domową. Wybieramy sobie multimedia, które chcemy udostępnić. Klikamy dalej i mamy tutaj hasło. To hasło trzeba wpisać na drugim komputerze. I za chwileczkę Wam to pokażę. Połączę drugi komputer. Jestem już na drugim komputerze. Pokażę Wam teraz, jak podłączyć komputer do grupy domowej, którą utworzyłem na, na, na pierwszym komputerze. Klikamy grupa domowa, dołącz teraz. Klikamy dalej. Tu wpisujemy hasło. Jak już piszemy hasło, klikamy dalej, czekamy chwileczkę, aż się dołączy. I już jesteśmy przyłączeni do grupy. Klikamy zakończ i w tym momencie widzimy komputer. Możemy sobie na niego wejść i zobaczyć, co ma udostępnione. Jeśli udostępnimy coś na pierwszym komputerze, to będzie to automatycznie widoczne na drugim. Jak można udostępnić plik? I już patrzymy. Wchodzimy sobie na jakikolwiek folder, niech to będzie tutaj folder wideo, wchodzimy w przykładowe wideo, klikamy prawym przyciskiem i tu jest taka opcja. Ja teraz nie mam podłączonego komputera do grupy, ale tutaj jak będziecie sobie rozwijać tą opcję, będą trzy ustawienia. Grupa domowa odczyt, grupa domowa odczyt zapis i konkretnej osobie. Gdy wybierzecie pierwsze dwa, to po prostu udostępnią się na grupie i z poziomu drugiego komputera lub innego, który sobie podłączycie do tej grupy, Będzie widoczny ten folder lub ten plik. A jeśli ustawicie sobie odczyt zapis, to ten drugi komputer będzie mógł, ta osoba na drugim komputerze będzie mogła zapisać do tego folderu w pierwszym komputerze swój własny plik, po prostu udostępnić, nie? Coś takiego. A konkretnej osobie jak udostępnicie, to tylko ten komputer, na którym udostępnicie, będzie miał dostęp, żaden inny, żaden inny. Także tak to wygląda z tymi grupami domowymi. Na razie, cześć.